Przeglądasz Facebook i Instagramy gwiazd muzyki, oglądasz ich teledyski i myślisz sobie, też bym tak chciała. W tym wideo pokażemy Wam, jak w łatwy sposób przeistoczyć się w jedną z Waszych idolek, Shakirę. Ola wygrała metamorfozę w programie Bądź jak for Fun T V i to ona przejdzie dzisiaj metamorfozę w Avon Studio Złote Tarasy. Oddajemy Olę w ręce naszej specjalistki Agnieszki z MakeupTV.
Makijaż zaczynam od nałożenia podkładu. Wybrałam podkład Mark Nude Matte. Nakładam go za pomocą zwilżonej gąbeczki.
We are impossible, and will this go?
To wyrówna koloryt skóry i zakryje wszystkie zaczerwienienia. Shakira ma zawsze nieskazitelną cerę, więc musicie pamiętać o dobrej podstawie makijażu. Przeciągam odrobinę podkładu na szyję, żeby się nie odznaczała od twarzy.
And will this ghost?
Pamiętajcie też, żeby pokryć podkładem miejsce przy uszach, ponieważ bardzo często o tym miejscu zapominamy i wtedy widać, że coś tam jest niedokończone.
First impression,
Teraz za pomocą korektora w kompakcie w najjaśniejszym odcieniu zakryję wszystkie cienie pod oczami i ewentualne niedoskonałości. Najpierw rozkładam go na twarzy, po czym będę wszystko rozcierać.
your back's against the wall.
Nakładam go pod oczami w taki kształt trójkąta, idąc do skrzydełek nosa, ponieważ to sprawi, że twarz będzie rozświetlona i nie uzyskamy pod okiem takiego efektu rozjaśnionej pandy, więc fajnie to wygląda, jak korektor schodzi delikatnie rozcieniowany właśnie w kierunku nosa.
Got to hide this, yeah, we've got to hide this.
Automatycznie zakrywamy też zaczerwienienia, które lubią się pojawiać w skrzydełkach nosa właśnie.
Idolize, keep flying by surprise, she's got to hide this.
Nakładam również na brodę, żeby delikatnie ją rozświetlić i na środek nosa, kierując korektor ku czołu.
No, we're impossible.
Wszystko dokładnie rozcieram, żeby nie było widać granicy nakładania kosmetyku.
Please go now.
Teraz całość utrwalam za pomocą transparentnego pudru. Zaczynam od okolicy pod okiem, więc pamiętam, żeby rozcieniować wszystko, co zebrało się w załamaniach. I szybko utrwalam korektor pod okiem. W okolicy pod okiem mamy najwięcej zmarszczek mimicznych i tam korektor lubi się szybko zbierać w załamaniach, więc tutaj tą okolicę robię jako pierwszą. Utrwalam całą strefę tę większą ilością pudru. I teraz za pomocą większego pędzla utrwalam całą resztę i zbieram nadmiar pudru, który nałożyłam na strefę T.
Pamiętam też o utrwaleniu podkładu, który nakładałam na szyję, żeby nie odbijał się na szalikach bądź na kurtce. Teraz czas na zaznaczenie brwi. Użyję do tego celu cienia z zestawu do stylizacji brwi Mark. Nie zaznaczam brwi zbyt mocno, ponieważ Shakira zazwyczaj ma delikatnie podkreślone brwi, więc wypełniam tylko luki między włoskami, żeby brwi były pełniejsze.
My heart is lost. Please go now.
Za pomocą bronzera przywrócę kontury twarzy, które ukryłam za pomocą podkładu. Zaznaczę kości policzkowe. Pamiętam o okolicy przy uchu, żeby nie została taka biała, niepokryta produktem. Konturuję twarz dość delikatnie, żeby nie przesadzić, ponieważ będzie to makijaż raczej naturalny. Teraz przechodzę do makijażu oka i jako baza pod cienie posłuży mi cień Mark w takim bardzo ładnym, neutralnym, brązowym, połyskującym kolorze. Nakładam go na całą powiekę
Say, Mister Love,
i resztką produktu, który mam na pędzlu, zacieram wszystko ku górze.
I need you tonight.
Nakładam go na dłoń i aplikuję na pędzel z dłoni, żeby nie nałożyć zbyt dużo produktu.
You learn. What is this notion?
Cień bardzo szybko zastyga, więc musicie pamiętać, żeby dobrze go rozblendować, póki on zastygnie, bo później jest nie do ruszenia. Wcześniej nałożony kremowy cień pokrywam teraz cieniem numer dwa z palety Stone Taupes.
I am
Za pomocą tego cienia uzyskam bardzo naturalny, rozświetlony efekt na powiece. Blenduję delikatnie go w załamanie powieki i powyżej, w taki sposób, żeby zacierał się w kolor skóry. Teraz za pomocą jakiegokolwiek cielistego, matowego cienia delikatnie rozjaśniam przestrzeń pod łukiem brwiowym. Shakira w teledysku ma zrobioną delikatną kreskę za pomocą cienia, więc użyję tutaj cienia numer cztery z palety Au Naturel i zaznaczam nim delikatnie całą linię rzęs. Pomagam sobie tutaj precyzyjnym, skośnym pędzelkiem, żeby dokładnie wejść pomiędzy rzęsy. I za pomocą tego skośnego pędzelka wyznaczam delikatnie linię kreski, kierując się naturalną linią wodną. I jak widać, bardzo szybko za pomocą cienia wyciągnęłam w zewnętrznym kąciku delikatną jaskółkę. Powiekę dolną na całej długości zaznaczę bardzo jasnym matowym brązem. Efekt będzie bardzo delikatny, ale sprawi, że oko będzie miało lepszy kształt. Robię to bardzo delikatnie, małą ilością produktu na pędzelku. Pamiętam, żeby zaznaczyć sam zewnętrzny kącik, żeby nie był pusty.
Jeszcze wracam do ciemnego brązu numer cztery i delikatnie ostrzę kreski. Teraz wytuszuję rzęsy za pomocą tuszu Mark Big and Multiplied. Wyczesuję dokładnie wszystkie rzęsy od samej nasady. Tuszując rzęsy na zamkniętym oku, automatycznie tuszują mi się przy okazji dolne rzęsy, co zaraz zobaczycie. Delikatnie wyczesuję sobie dolne rzęsy, żeby nie było grudek. Wracam jeszcze raz do ciemnego brązu numer cztery, nakładam go na precyzyjny, skośny pędzel i zaznaczam samą linię rzęs. Robię tak jakby cienką kreseczkę cieniem przy linii rzęs, żeby optycznie je zagęścić. Nakładam cień takimi ruchami zygzakowatymi, co sprawi, że automatycznie rozetrę go pomiędzy rzęsami. Rozcieram troszeczkę czystym pędzelkiem. Teraz czas na usta. Najpierw zaznaczę je konturówką w kolorze nude. Obrysowuję cały kształt. Delikatnie zacieram konturówkę do środka. Całość wypełniam za pomocą szminki powiększającej Mark w kolorze Cocoa Kisses. Ona ma fajny, neutralny odcień, powiedzmy lepszy kolor naszych ust, więc sprawdzi się zarówno na co dzień, jak i przy makijażach wieczorowych, kiedy chcemy postawić na neutralne usta. Jeszcze raz wracam do konturówki, której używałam wcześniej i rozcieram delikatnie krawędzie, zacierając je ku środkowi, żeby utworzyć delikatny efekt ombre. Na koniec na policzki nakładam odrobinkę brzoskwiniowego różu, ale dosłownie odrobinkę, żeby nie przesadzić. Ocieram sobie nadmiar produktu o dłoń, żeby na pędzlu nie było za dużo i nakładam na policzki. To dodaje twarzy odrobinę takiego świeżego kolorytu. Na koniec wracam jeszcze do korektora w kompakcie i delikatnie wyczyszczę sobie granice ust, żeby były bardziej wyraziste.
Trying to be out of the question. Give me something to let go.
Dzięki kilku prostym sztuczkom i kosmetykom Avon mamy gotową Shakirę. Jeżeli podoba Wam się ten makijaż, to możecie same spróbować stworzyć go w domu, używając kosmetyków dostępnych na avon kropka p l. Powodzenia!